Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Fajnie, że trafiłeś akurat na nasze dzisiejsze podsumowanie. Mam nadzieję, że za Tobą pozytywny dzień. Czekaliśmy na te wszystkie doniesienia, które w dniu dzisiejszym napłynęły na rynek i również jak zaczęły nimi wstrząsać, bo wiemy, że czekaliśmy na bardzo istotne informacje, które wczoraj pojawiły się po dziewiętnastej na rynku, czyli oczywiście pierwsza decyzja w Stanach Zjednoczonych odnośnie podwyżki stóp procentowych, czyli Fed, można powiedzieć, podjął tą decyzję i zapowiedział serię kolejnych podwyżek, czyli za chwilę zobaczymy, dokonując podsumowania, jak to drastycznie wręcz wpłynęło na rynki, ale właśnie pozytywnie czy negatywnie. Tak więc to wszystko przed nami, na pewno warto pozostać, kliknąć sobie subskrypcję oraz dzwoneczek, aby YouTube informował Cię o każdym nowym nagraniu, a jak masz jakieś przemyślenia odnośnie na przykład decyzji Fedu, jak to może długofalowo wpłynąć na rynek akcji, czy ten zagraniczny, czy też G P W, to możesz podzielić się swoją opinią w sekcji komentarzy. A teraz już nie przedłużając, przechodzę do naszego dzisiejszego spotkania, dzisiejszego podsumowania i na zakończenie mojego wstępu dodam tylko i przypomnę, że w marcu obchodzę urodziny piąte kanału, z tego, z tej okazji trwają obniżki, z których na pewno warto sobie skorzystać. Dzisiaj na przykład wleciał przegląd sektorowy, gdzie oglądaliśmy poszczególne spółki z WIG dwadzieścia, wleciało nagranie do portfela dywidendowego, czy również zakupy w portfelu krypto. I tam Cię jak najbardziej serdecznie zapraszam, a do piątku tylko trwa również tutaj możliwość skorzystania z dodatkowego bonusu, czyli w przyszłym miesiącu udostępnię kod zniżkowy dla tych wszystkich, którzy się właśnie do jutra załapią, tak żeby mogli skorzystać właśnie z tych samych warunków i przedłużyć sobie dostęp na kolejny okres. I teraz już przechodzę do pierwszych newsów. Rosjanie trzymają w szwajcarskich bankach bajońskie sumy. Rosjanie trzymają w szwajcarskich bankach nawet dwieście trzynaście miliardów dolarów. Wynika z szacunków Szwajcarskiego Stowarzyszenia Bankowców, o których w czwartek poinformowała agencja Reutera. Na tą decyzję czekał cały świat, bo wiemy, że decyzje Fed mogą wstrząsnąć nie tylko giełdami w Stanach, ale również giełdami na całym świecie i na pewno również dosyć istotnie wpłynęły na to, co obserwowaliśmy wczoraj, czy też dzisiaj na rynku i pewnie to, co będziemy obserwować w najbliższych tygodniach i miesiącach. Koniec zerowych stóp procentowych w U S A. Fed zapowiada kolejne podwyżki. Decyzją Federalnego Komitetu Otwartego Rynku przedział stopy funduszy federalnych został podniesiony o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Do końca roku Fed zapowiada sześć kolejnych podwyżek po dwadzieścia pięć punktów bazowych każda oraz rozpoczęcie ilościowego zacieśnienia polityki monetarnej. Co więcej, w marcowym komunikacie F O M C znalazła się fraza sugerująca rychłe rozpoczęcie redukcji sumy bilansowej. Komitet oczekuje rozpoczęcia redukowania swojego portfela obligacji skarbowych i hipotecznych na nadchodzącym posiedzeniu. To nieco zaskakująca fraza w komunikacji Banku Centralnego U S A.
Poprzednim razem na rozpoczęcie Q T, czyli ilościowego zacieśniania polityki monetarnej, musieliśmy czekać ponad dwa lata od pierwszej podwyżki stóp. Następne posiedzenie F O M C zaplanowane jest na trzeci, czwartego maja. Czyli jednym słowem niezbyt pozytywne informacje dla rynku, ale no właśnie, a jak reagują rynki? Mocne wzrosty na Wall Street. Fed nie zaskoczył inwestorów. Środowa sesja na Wall Street zakończyła się mocnymi wzrostami. Zgodnie z oczekiwaniami Fed po raz pierwszy od dwa tysiące osiemnastego roku podwyższył stopy procentowe, a inwestorzy śledzili również, również, również doniesienia z negocjacji na linii Kijów-Moskwa. W centrum uwagi były spółki technologiczne i notowane w U S A firmy chińskie. Jak widzimy, wyprzedaż na rynkach była zbyt duża, a reakcja zbyt dramatyczna, dlatego teraz inwestorzy powracają, by kupować przecenione aktywa i, nie, i to nie tylko na rynku chińskim. Wczoraj jak robiliśmy podsumowanie, to również widziałeś, jak piękna zieleń już była na poszczególnych rynkach, ym, zagranicznych, w tym również rynek chiński, bo tam również, jak widzimy, trwa istne szaleństwo. Szaleństwo na chińskich akcjach. Inwestorzy rzucili się na gwałtownie przecenione akcje chińskich spółek po tym, jak Pekin wysłał na rynek kilka uspokajających komunikatów. No i oczywiście ogólny optymizm na rynku również sprzyja tym dynamicznym odbiciom, bo widzieliśmy wczoraj po kilkadziesiąt mocnych procentów na jednej sesji, to jest naprawdę niespotykane. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Bank Anglii kontynuuje podwyżki stóp procentowych. Bank Anglii dokonał trzeciej z rzędu podwyżki stóp procentowych, oddalając się od zera w obliczu najwyższej od trzydziestu lat inflacji C P I. O ile jednak poprzednia podwyżka była jastrzębia, tak dzisiejsza rozczarowała uczestników rynku. Decyzją Komitetu Polityki Monetarnej referencyjna stopa procentowa Banku Anglii została podniesiona z pół procenta do siedemdziesiąt pięć setnych procenta. To trzecia podwyżka stawki referencyjnej. Miesiąc temu stopy poszły w górę także o dwadzieścia pięć punktów bazowych, ale wtedy aż czterech z dziewięciu decydentów domagało się podwyżki o pięćdziesiąt punktów bazowych. No ciekawe. Prezydent Biden nazywa Putina zbrodniarzem wojennym. Prezydent Joe Biden stwierdził w środę, że jego zdaniem rosyjski prezydent Władimir Putin jest zbrodniarzem wojennym. To pierwsze takie słowa z ust wysokich przedstawicieli U S A. Brytyjskie M S Z. Mocne dowody, że Putin jest zbrodniarzem wojennym. Istnieją bardzo, bardzo mocne dowody na to, że prezydent Rosji Władimir Putin jest zbrodniarzem wojennym, powiedziała w czwartek brytyjska minister spraw zagranicznych. Przyznała, że Zachód nie zareagował odpowiednio wcześnie, by powstrzymać Putina. Samolot Ławrowa lecący do Pekinu zawrócił do Moskwy. Według niemieckiego dziennika Bild samolot z rosyjskim ministrem spraw zagranicznych Siergiejem Ławrowem, udającym się z misją do Pekinu, zawrócił i poleciał do Moskwy. Bardzo ciekawe, czyżby jakieś ochłodzenie stosunków? Lećmy dalej, popatrzmy na to. Gwałtownie rosną ceny w Rosji. Mieszkańcy rzucili się na cukier. W drugim tygodniu inwazji na Ukrainę ceny w sklepach w Rosji nadal gwałtownie rosły i coraz częściej materializowało się widmo niedoborów. Symbolem tych problemów stał się cukier. Popatrzmy dalej. Wujek Wania zamiast McDonalda w Rosji. Po wycofaniu się McDonalda z Rosji lokale sieci zostaną zastąpione przez rosyjską markę Wujek Wania. Nawiązanie do amerykańskiej sieci fast food widać choćby w logo, w którym pozostały złote łuki na czerwonym polu Tym, że zamiast litery M tworzą rosyjskie W. Ciekawe, lećmy dalej. Inflacja w Unii Europejskiej najwyższa w historii. Polska częściowo osłonięta przez tarczę. Popatrzmy na wyniki. W lutym inflacja w Unii Europejskiej nadal przyspieszyła. Już w trzech państwach osiągając dwucyfrowy poziom. Tylko w dwóch krajach ceny rosły w ujęciu rocznym wolniej niż w styczniu. Jednym z nich była Polska, którą częściowo osłoniła tak zwana tarcza antyinflacyjna. W ubiegłym miesiącu inflacja w Unii Europejskiej wyniosła sześć i dwie dziesiąte procent wobec pięć i sześć dziesiątych procent w styczniu, podał Eurostat. Tak szybkiego tempa wzrostu cen towarów i usług konsumpcyjnych jeszcze w historii dwudziestopięcioletnich statystyk nie notowano. W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku inflacja sięgała raptem jeden i trzy dziesiąte procent i na tym grafie mamy pięknie pokazany przyrost tej inflacji w Unii Europejskiej. Popatrzmy na kilka wyników. Wzrost nadal napędzała drożejąca w porównaniu do lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o trzydzieści dwa procent energia. Dynamika była jeszcze wyższa niż w poprzednich miesiącach. Szybciej rosły także ceny żywności, alkoholu i papierosów. Przyspieszył też wzrost cen dóbr przemysłowych. Usługi drożały w tempie dwa i pół procenta rocznie wobec dwa i trzy dziesiąte procenta w styczniu. Tempo wzrostu cen w państwach Unii Europejskiej pozostało mocno zróżnicowane. Najwyższą inflację zanotowano w krajach bałtyckich, Litwie czternaście procent, Estonii jedenaście i sześć dziesiątych procent. Dwucyfrowe było również tempo w Czechach dziesięć procent. Po drugiej stronie znalazły się Francja i Malta, tam mamy wynik cztery i dwie dziesiąte procent oraz Portugalia, Szwecja i Finlandia cztery i cztery dziesiąte procent i na tym grafie mamy poszczególne państwa i gdzie na tym tle my się również tutaj plasujemy. Popatrzmy, co się dzieje dalej. Londyńska giełda metali ma problemy ze wznowieniem handlu niklem. To jest dopiero przypadek. Handel niklem na londyńskiej giełdzie metali L M E w czwartek rozpoczął się z opóźnieniem i szybko został zakończony, wynika z informacji Bloomberga. Handel niklem na londyńskiej giełdzie metali był od tygodnia zawieszony po tym, jak gwałtowny wzrost ceny metalu doprowadził do gigantycznych strat posiadaczy krótkich pozycji. L M E zdecydowała o anulowaniu części transakcji oraz o wprowadzeniu limitów zmiany cen tego metalu. Handel został wznowiony w środę, ale w czwartkowe notowania napotkały na spore problemy. Bloomberg informuje o narastającej krytyce L M E i tego, jak giełda radzi sobie z problemami. To jest dopiero fenomen. Wolny handel. No jaki on jest wolny? Jaki on jest wolny, jeżeli tutaj mamy jakieś zatrzymania ze strony giełdy. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Ropa w U S A rośnie po trzech dniach spadków. Inwestorów wystraszył raport. Popatrzmy na to. Ceny ropy w Nowym Jorku rosną w czwartek rano po trzech dniach spadków z rzędu, a inwestorów wystraszył raport Międzynarodowej Agencji Energii o możliwym ograniczeniu podaży surowca o trzy miliony baryłek dziennie, informują maklerzy. Tak więc widzimy, że to nie jest zbyt dobra informacja. W czwartek rano ceny ropy idą Już jednak w górę po tym, jak Międzynarodowa Agencja Energii ostrzegła, że rynki mogą utracić trzy miliony baryłek ropy i produktów rafineryjnych z Rosji dziennie od kwietnia. Spadek podaży może więc być dużo większy niż spodziewany wcześniej milion baryłek dziennie, co spowodowało wzrost cen surowca. No i popatrzmy, co tam się dalej dzieje. Boris Johnson nie przekonał władz Z E A i Arabii Saudyjskich do zwiększenia wydobycia ropy. Premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson podczas środowej wizyty w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i Arabii Saudyjskiej nie zdołał uzyskać od ich władz żadnych konkretnych zobowiązań do zwiększenia wydobycia ropy naftowej, co miałoby pomóc zastąpić ropę rosyjską. Lećmy dalej. Belgia chce przedłużenia o dziesięć lat działania elektrowni jądrowych. Ciekawe, lećmy dalej. Brytyjczycy zabezpieczą polską przestrzeń powietrzną i to jest dla nas bardzo pozytywna informacja. Rozlokujemy w Polsce system przeciwlotniczy średniego zasięgu Sky Saber. Dodatkowo wyślemy stu żołnierzy, aby zagwarantować bezpieczeństwo polskiej strefy powietrznej, poinformował w czwartek w Warszawie sekretarz obrony Wielkiej Brytanii. Lećmy dalej. Ukraina rozpoczęła siewy zbóż jarych. Ukraina rozpoczęła siewy zbóż jarych w niektórych regionach, poinformował w czwartek agencję Reuters ukraiński wiceminister rolnictwa. Reuters dodał, że według urzędnika z powodu rosyjskiej inwazji nie można na razie powiedzieć, ile zbóż zostanie zasiane w Ukrainie. Lećmy dalej. Polska samowystarczalna w produkcji zbóż, mięsa i nabiału. Polska jest samowystarczalna w kluczowych segmentach produkcji roślinnej i zwierzęcej, zbóż, wołowiny, drobiu i jaj oraz cukru i mleka. Dostatecznie dużo produkujemy też warzyw, roślin strączkowych i ziemniaków, informuje Polski Instytut Ekonomiczny. Lećmy dalej. Sasin. Na pewno przedłużymy tarczę antyinflacyjną. Dopóki cena surowców energetycznych będzie tak wysoka, dopóty będziemy chcieli ograniczać dodatkowe elementy cenotwórcze, akcyzę czy V A T, zapowiada w czwartkowym Super Expressie wicepremier, minister aktywów państwowych Jacek Sasin. No, bardzo ciekawe, lećmy dalej. Prezes U R E. Dystrybucja szacuje na około sto miliardów złotych możliwe wydatki do dwa tysiące trzydziestego roku. Sektor dystrybucji energii elektrycznej wstępnie szacuje, że do dwa tysiące trzydziestego roku będzie musiał wydać niemal sto miliardów złotych na swoje zadania, digitalizację sieci oraz na przyłączenie O Z E, które mają umowy bądź warunki przyłączenia, poinformował prezes U R E. Lećmy sobie dalej. Kurs euro najniżej od dwudziestego piątego lutego. Złoty odrabia wojenne straty i zaraz sobie podsumujemy właśnie złotóweczkę do poszczególnych par. Lećmy dalej, zobaczmy, co się ciekawego dzieje. Czas na porcję informacji prosto ze spółek. P Z U przejmie T F I Energia od P G E. P Z U nabędzie sto procent akcji Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych Energia od P G E. Finalizacja transakcji planowana jest na połowę roku, po uzyskaniu zgód K N F i U O K I K. T F I Energia to Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych, specjalizujące się w zarządzaniu programami P P E dla pracowników energetyki. Zarządzane przez nie aktywa po połowie stanowią środki klientów instytucjonalnych oraz środki zgromadzone w ramach pracowniczych programów emerytalnych. Lećmy dalej.
Kurs akcji Spyrosoft wzrósł na otwarciu w pierwszym dniu notowań na rynku głównym G P W o osiem dziesiątych procent do dwieście trzydzieści osiem złotych. Spółka była dotychczas notowana na New Connectie. Zaraz zobaczymy na podsumowaniu G P W, gdzie tam wylądowała ostatecznie. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Grupa Orlen. Moc farmy fotowoltaicznej Wielbark wyniesie docelowo sześćdziesiąt dwa megawaty. Farma znajdzie się na terenie około sto dziewiętnaście hektarów, co czyni ją jedną z największych powstających w Polsce farm fotowoltaicznych. M L P Grupa, mamy wyniki, popatrzmy, wypracowała sześćset trzydzieści dwa i trzy dziesiąte miliona zysku na działalności operacyjnej, czyli o sto dwanaście procent więcej niż rok wcześniej. Wynik netto wzrósł o sto osiemdziesiąt dwa procent rok do roku do czterysta osiemdziesiąt i pół miliona. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku grupa planuje około dwieście milionów euro wydatków inwestycyjnych. Celem strategicznym M L P Grupa pozostaje rozwój w Polsce oraz na rynku niemieckim, austriackim i rumuńskim. No, gratulujemy pięknych wyników, lećmy dalej. Ronson Development miał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku prawie czterysta osiemdziesiąt jeden milionów przychodów, ponad czterdzieści milionów zysku netto i ponad pięćdziesiąt dziewięć milionów zysku z działalności operacyjnej. Rok wcześniej przychody wyniosły czterysta jeden i dwie dziesiąte miliona, zysk netto ponad czterdzieści milionów, a zysk z działalności operacyjnej pięćdziesiąt pięć i dwie dziesiąte miliona. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku spółka rozważa rozpoczęcie kolejnych ośmiu etapów w ramach realizowanych już projektów oraz pięć nowych projektów. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Ronson Development chce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku sprzedać około siedemset lokali. Na początku roku tempo sprzedaży słabsze. Lećmy dalej. Zysk netto jednostki dominującej J S W. Popatrzmy, jak to wygląda. Zysk netto Jastrzębskiej Spółki Węglowej, przypadający na akcjonariuszy jednostki dominującej, wyniósł w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku miliard złotych. Wynika z wyliczeń P A B Biznes na podstawie raportu rocznego spółki. EBITDA wyniosła w tym okresie miliard pięćset sześćdziesiąt siedem milionów. Według wyliczeń P A B Biznes zysk operacyjny grupy w czwartym kwartale wyniósł miliard dwieście pięćdziesiąt milionów, a przychody sięgnęły trzy przecinek osiemdziesiąt siedem setnych miliarda złotych. Tak więc dosyć ciekawe wyniki. Zaraz zobaczymy, jak tam J S W dzisiaj sobie radzi na parkiecie. No i popatrzmy na kolejną bardzo ciekawą informację, wręcz kosmiczne wyniki. P C C Rokita z rekordowymi wynikami w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Perspektywy na ten rok nie są jednoznaczne. Skonsolidowany zysk EBITDA P C C Rokita na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku znalazł się na rekordowym poziomie, blisko sześćset siedemdziesiąt jeden milionów, wyższym o prawie sto dwa procent niż w roku dwa tysiące dwudziestym. Zysk netto grupy osiągnął również historycznie najwyższą wartość na poziomie czterysta siedemnaście milionów, wyższą o ponad dwieście pięćdziesiąt pięć procent rok do roku. Wyższe były także wyniki samego czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wobec czwartego kwartału roku dwa tysiące dwudziestego. Zysk EBITDA grupy wzrósł o ponad osiemdziesiąt sześć procent, a skonsolidowany zysk netto był wyższy o ponad dwieście dwanaście procent. No to popatrzmy dalej, co się dzieje. Rosyjski oligarcha i litewska spółka. Handel akcjami zawieszony. I o co chodzi? Popatrzmy. Giełda papierów wartościowych zawiesiła obrót akcjami spółki Inter R A O. W środę kurs litewskiej firmy spadł o ponad siedemnaście procent. W tle jest związek ze znanym rosyjskim oligarchą. Inter R A O to firma działająca na rynku energii elektrycznej w regionie bałtyckim. Swoją siedzibę ma w Wilnie i jest jednym z największych niezależnych dostawców energii na Litwie. No i raczej nam tu obecnym ta spółka jest doskonale znana. Wypłaca co roku tłuste, dwucyfrowe dywidendy. No ale jak widzimy, sankcje również dotknęły spółkę, która jest notowana na G P W. We wtorek i środę kurs Inter R A O zaliczył mocne spadki, minus dwadzieścia procent i ponad minus siedemnaście i pół procent. W związku z sankcjami nałożonymi na rosyjskiego oligarchę, prezesa Rosnieftu i przewodniczącego Rady Dyrektorów pośredniego, największego akcjonariusza Inter R A O. Pojawiły się też doniesienia o ograniczeniu dostępu do rachunków firmy przez litewską policję finansową. Od siedemnastego marca, zgodnie z komunikatem G P W, handel akcjami spółki jest zawieszony. I zobaczmy, jakie nastroje w tym momencie panują na rynkach zagranicznych. Widzimy, że na indeksie strachu chociaż delikatnie już nam rośnie, ale i tak i tak panuje cały czas ekstremalny strach na poziomie dwadzieścia trzy. Na świecie w tym momencie, popatrzmy, po wczorajszej euforycznej wręcz sesji na rynku chińskim, dzisiaj jednak panuje wyprzedaż. I to dosyć konkretne, bo popatrzmy, mamy również dwucyfrowe spadki, ale i tak i tak wczoraj było mocniej, tak więc po prostu dzisiaj naturalna korekta. Japonia się dzisiaj podzieliła, też mamy rynek, który jest tutaj, jak widzimy, wyprzedawany, rynek tajwański podobnie, Indie również podobnie, pozytywnie w Wielkiej Brytanii, Francja, yy, zaraz zobaczymy również Niemcy na indeksie DAX-a, jeżeli chodzi o rynek kanadyjski, czy też Meksyk, czy Brazylię, tutaj też pozytywnie i popatrzmy, nawet Południowa Afryka dzisiaj również się cieszy, zalała się zielenią, popatrzmy, jak w tym momencie reaguje S and P pięćset. Dzisiaj, jak widzimy, w tym momencie przynajmniej Microsoft traci procent, Apple ponad pół procenta, A M D się przecenia trzy przecinek dwadzieścia dziewięć setnych, Tesla zyskuje ponad procent, Amazon prawie procent i jak widzimy, również mamy sektory, które dosyć ciekawie reagują, nawet Pfizer przebudził się i rośnie dwa i trzy dziesiąte procenta. To popatrzmy, jak radzą sobie poszczególne topowe indeksy i w tym momencie widzimy, że no rynek rosyjski cały czas jest zawieszony, giełda, jeżeli chodzi o ropę, to widzimy dzisiaj spektakularne, szybkie odbicie, tak więc ta informacja, którą pokazywałem wcześniej, jak widzimy, dosyć istotnie wpłynęła na odreagowanie na kursie ropy i już ona kosztuje ponad sto siedem dolarów za baryłkę. DAX, jak widzimy w dniu dzisiejszym, łapie zadyszkę i zejście korekcyjne, czternaście tysięcy trzysta punktów w tym momencie. S and P pięćset w zatrzymaniu, ewidentnie na coś czeka, być może zastanawiają się, co tam Fed ciekawego powiedział, jak to należy zinterpretować, bo w tym momencie mamy cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć punktów, no i zobaczymy, czy uda im się wybić powyżej tej wczorajszej sesji. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, analogicznie bardzo podobna sytuacja, też wysoko dzisiaj się zatrzymali, jak na razie delikatne dosłownie zejście korekcyjne, trzynaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia dwa punkty, Dow Jones bardzo podobnie trzydzieści trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt cztery punkty i Russell, jak widzimy, nic tutaj sobie z tego nie robi, rośnie dwa tysiące czterdzieści sześć punktów. Zobaczmy, jak metale na to zareagowały, bo tam również taniec się wczoraj odbił jak najbardziej. Dzisiaj mamy srebro, które nam pięknie rośnie, dwadzieścia pięć dolarów czterdzieści dziewięć centów za uncję. Złoto również pięknie odreagowało, tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem dolarów za uncję. I pokażmy teraz waluty do złotówki. Frank, widzimy, że dzisiaj delikatne umocnienie. Jak widzimy, cztery czterdzieści dziewięć, funcik w dół, pięć pięćdziesiąt trzy euro, do góry cztery sześćdziesiąt sześć i dolar w dół cztery dwadzieścia. Tak więc dosyć ciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o waluty. Popatrzmy dalej, bo kolejny rynek, który reagował na wczorajsze doniesienia Fedu, to oczywiście rynek krypto. I tutaj widzimy, że indeks strachu powoli się podnosi. W tym momencie na jednym mamy poziom dwadzieścia siedem, a na drugim już mamy chciwość na poziomie pięćdziesiąt siedem. No to popatrzmy na króla, czyli Bitcoina, który zyskuje prawie półtora procent w ciągu ostatniej doby i za jedną sztukę trzeba już niecałe czterdzieści jeden tysięcy zapłacić. Ethereum również do góry o cztery i dwie dziesiąte procent, dwa tysiące osiemset dziewięć dolarów, Binance Coin trzysta osiemdziesiąt osiem dolarów i trzy procent do góry. To jest token tej najlepszej topowej giełdy krypto na świecie, do której link umieszczam na głównym kaflu kanału w tym miejscu i możesz sobie kliknąć i założyć tam rachunek. Obok masz dwie podstawowe giełdy, które w najprostszy sposób umożliwiają zakup swoich pierwszych kryptowalut za złotówki. Pozostałe giełdy umieszczam w opisie. Dzisiaj przypominam, że w portfelu krypto również odbyły się zakupy, nagranie jest umieszczone, tak więc tam również Cię serdecznie zapraszam. I największe skrajności to jeżeli chodzi o największe wzrosty w topowej setce, to widzimy, że Celo puchnie o dwadzieścia jeden procent, PancakeSwap puchnie dziewiętnaście procent, THORChain szesnaście procent, szesnaście procent, SafeMoon, Aave trzynaście procent i w odwrocie dzisiaj mamy D C R siedemnaście procent w dół, The Graph sześć dziewięćdziesiąt jeden i potem popatrzmy bardzo, bardzo skromnie. Tak więc widzimy, że dzisiaj rynek zdecydowanie krypto w zielonych barwach cieszy się i popatrzmy, jakie spotkanie nas czeka na weekendzie, bo o tym Ty możesz zdecydować, biorąc aktywny udział w naszych głosowaniach na karcie Społeczność w ankiecie i zobaczmy, jaki przegląd czeka nas w najbliższą niedzielę. Mamy trzysta pięćdziesiąt sześć oddanych głosów, za każdy głos duże dzięki i jak na razie zwycięża gaming, chociaż ta walka jest dosyć mocno wyrównana, szczególnie popatrzmy pomiędzy sektorem spółki z WIG Ukrainy a bankami, bo tutaj mamy odpowiednio dwadzieścia dwa kontra dwadzieścia jeden procent głosów, a gaming ma w tym momencie trzydzieści dwa procent oddanych głosów. Dzisiaj przypominam, że na przeglądzie sektorowym oglądaliśmy spółki z WIG dwadzieścia i jeżeli chodzi o podsumowanie dzisiejszej sesji na G P W, to startujmy od pierwszego zestawienia. Na te wszystkie zestawienia masz wpływ, możesz zgłaszać spółki pod obserwację i będziemy je tutaj bacznie śledzić przez najbliższy okres czasu. Na zbrojeniówce tutaj widzimy, że największe wzrosty w dniu dzisiejszym to jest J S W, które przepięknie dzisiaj po tych wynikach chyba spektakularnych wybiło dwanaście procent, Zremb jedenaście, dziesięć, Bumech Lubawa dziesięć, w odwrocie mamy Pamapol jeden i dwie dziesiąte procent, liderem obrotu jest J S W sto trzydzieści milionów. Jeżeli chodzi o listę na roczną obserwację, Asbis trzynaście i osiem dziesiątych procent na plusie, potem mamy Krec trzy przecinek siedemdziesiąt siedem, a w odwrocie mamy Mobruk dwa procent, liderem obrotu P K N Orlen sto dwa miliony. Na liście półrocznej dzisiaj P C C Rokita po tych rewelacyjnych wynikach rośnie siedem dwadzieścia trzy na plusie, Protektor cztery osiemdziesiąt cztery, w odwrocie Internity traci cztery siedemdziesiąt dwa czy X T B dwa siedemdziesiąt osiem, liderem obrotu Lotos dwadzieścia dwa miliony. Jeżeli chodzi o zestawienie produkcyjne, to tutaj Milkland osiem i osiem dziesiątych na plusie, Haptek sześć i pół procent, w odwrocie mamy Cambridge osiem procent czy Makarony trzy dziewięćdziesiąt trzy.
Liderzy obrotu to Haptek siedemset osiemdziesiąt jeden tysięcy, Mikian sześćset trzydzieści dziewięć tysięcy i jeżeli chodzi o Wigtech, to tutaj widzimy, że Asseco Pol zyskuje cztery procent, Selvita trzy przecinek siedemdziesiąt dziewięć, a w korekcie mamy X T P L pięć dwadzieścia dwa, czyli Captor dwa dziewięćdziesiąt trzy. Liderem obrotu jest dwadzieścia osiem milionów Orange. Jeżeli chodzi o debiutantów, to widzimy, że dzisiaj One Solution bardzo ładnie wybija dwadzieścia trzy procent, Grupa Pracy jedenaście procent, jak widzimy Eko traci jeden przecinek siedemdziesiąt cztery, a S T S Holding jeden przecinek osiem dziesiątych, wczorajszy debiutant S D S Optic dziewięćdziesiąt siedem setnych. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, to dzisiaj widzimy, że największe wzrosty to Wielton cztery i dwie dziesiąte, Santander cztery procent, w odwrocie mamy tylko trzy spółki, X T B dwa siedemdziesiąt osiem, Suwary dwa dwadzieścia dwa czy Dektra pół procenta. Jeżeli chodzi o energetykę, to widzimy, że Będzin zyskuje pięć i siedem dziesiątych procent, P G cztery dziewięćdziesiąt jeden, w odwrocie Zepak pół procenta, sześćdziesiąt siedem Foton czy M L System cztery i trzy dziesiąte, P G liderem obrotu trzydzieści dwa miliony. Na turystyce dzisiaj Efekt zyskuje cztery dziewięćdziesiąt, Elkop pięć osiemdziesiąt pięć, Rainbow traci dwa procent, a odzieżówka, jak widzimy, C C C pięknie odbija dzisiaj osiem trzydzieści dwa, L P P siedem pięćdziesiąt siedem, sześć Wojas, w odwrocie mamy Prima Moda siedem procent i liderem obrotu jest L P P dziewięćdziesiąt trzy miliony. Jeżeli chodzi o gastronomię, to Mex Polska zyskuje dwanaście procent, Sphinx jeden sześćdziesiąt dziewięć, Amres na największym obrocie traci dzisiaj jeden i trzy dziesiąte procent i generuje obrót trzy miliony osiemset. Jeżeli chodzi o ukraińskie spółki, to popatrzmy, Cool Energy dzisiaj zalicza szaleńczy rajd plus dwadzieścia dziewięć procent, Milkland osiem osiemdziesiąt, najmocniej dzisiaj traci A M Company siedem i osiemnaście setnych, a liderem obrotu jest oczywiście Kernel dwadzieścia dwa miliony. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tym momencie na pogromcach, to widzimy, że Cormay dzisiaj ładnie odbija dziesięć i pół procent, Medap sześć trzydzieści cztery, w korekcie mamy Genix One pięć siedemdziesiąt czy Mabion cztery i pół procent. Liderem obrotu Mabion sześć dwieście czy trzy dziewięćset Mercator. Na budownictwie w dniu dzisiejszym Enap zyskuje pięć pięćdziesiąt sześć, cztery dwadzieścia cztery Libet, w odwrocie jak widzimy Selena traci sześć procent, Vistal trzy siedemnaście, liderem obrotu Budimex Bańka osiemset, Bańka czterysta Mirbud. Jeżeli chodzi o e, WIG Nieruchomości, to popatrzmy, Marvipol siedem i dwie dziesiąte procent na plusie, dwa pięć osiemdziesiąt pięć Elkop, a w odwrocie mamy dzisiaj B B I D F pięć czterdzieści dziewięć czy G T C cztery siedemdziesiąt trzy, liderem obrotu Dom Development trzysta osiem tysięcy. Lećmy dalej, zobaczmy co na gamingu. P B Games dzisiaj zyskuje jedenaście i dziewięć dziesiątych procent, Cherry dziewięć procent, Shopwork osiem siedemnaście, T S Games się budzi siedem i dwadzieścia osiem na plusie. Jeżeli chodzi o największe, bo nie największe, popatrzmy dalej, co się dzieje na tych spółkach i zobaczmy, co się dzieje z drugiej strony. Dzisiaj Redzik obrywa jedenaście i osiem dziesiątych procent w dół, Farm pięćdziesiąt jeden dzisiaj popatrzmy spada osiem i pół procent, Road siedem i pół czy Artifex sześć dziewięćdziesiąt cztery. Liderem obrotu dzisiaj jest C D Projekt, który rośnie o półtora procenta, generuje obrót sześćdziesiąt sześć milionów, piętnaście baniek T S Games, Playway pięć banieczek, cztery bańki eleven bit, Huge dwa trzysta, bańka siedemset C A Games czy Farm pięćdziesiąt jeden bańka pięćset. Sam indeks rośnie o dwa i trzy dziesiąte procent, kurs sto osiemnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa punkty.
Zerknijmy również jeszcze na shorty, czy coś się zmieniło i w rejestrze krótkiej sprzedaży mamy cztery shorty na C D Projekcie, jeden na Eurocashu, Allegro oraz Live Chacie. Popatrzmy dalej, co się dzieje na bankach. Widzimy, że dzisiaj również zieleń, Santander cztery procent do góry, Millennium trzy procent, Getin dwa pięćdziesiąt dziewięć procent, w odwrocie mamy Unicredit pięć osiemdziesiąt trzy procent i liderem obrotu jest P K O B P dwieście trzydzieści trzy miliony, sto sześćdziesiąt pięć P K O S A, sam indeks rośnie o jeden przecinek sześć dziesiątych procent, kurs siedem tysięcy siedemset dwadzieścia trzy punkty. Na O Z E dzisiaj Sundragon sześć procent do góry, V A T pięć dwadzieścia sześć czy Volt pięć czternaście, w odwrocie mamy P G F Grupę trzynaście procent na minusie, M L System cztery trzydzieści na minusie, liderem obrotu Sundragon dwa miliony siedemset. Lećmy dalej, zobaczmy, co się dzieje na indeksach. Gdzie są indeksy? Prosimy o indeksy i mamy indeksy. Dzisiaj cofają shorty, bo mamy zieleń, leki jeden i osiem dziesiątych na minusie, media jeden i trzy dziesiąte i jak widzimy największe wzrosty to odzieżówka siedem i dwie dziesiąte, M S Bas cztery i osiem dziesiątych, WIG dwadzieścia dzisiaj pięknie zyskuje trzy i siedemnaście setnych, dwa tysiące sto dwadzieścia pięć punktów na zamknięciu. Potem mamy M WIG czterdzieści, który zyskuje dwa procent, cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt cztery punkty i jeżeli chodzi o S WIG osiemdziesiąt, zyskuje siedemdziesiąt trzy setne, dziewiętnaście tysięcy sześćdziesiąt dwa punkty. Lećmy dalej, jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, tutaj w szczegółach widzimy, że J S W po pięknych wynikach puchnie dwanaście i dziewięć dziesiątych procent, C C C osiem trzydzieści dwa, L P P siedem pięćdziesiąt siedem, Dino sześć procent. W odwrocie mamy tylko jedną spółkę, która się wyłamała z tej stawki, siedemnaście setnych traci P Z U. Największe obroty generuje dzisiaj P K O B P dwieście trzydzieści trzy miliony, sto osiemdziesiąt osiem Allegro czy P K O S A sto sześćdziesiąt pięć i grubo powyżej stu milionów jeszcze mamy Dinusia, J S W, K G H M, P Z U oraz Orlen. Jeżeli chodzi o M WIG czterdzieści, czyli średnie spółki, to w dniu dzisiejszym widzimy, że Asbis zyskuje trzynaście i osiem dziesiątych procent, T S Games siedem dwadzieścia osiem czy Kernel sześć trzydzieści trzy, a w odwrocie mamy Mabion cztery i pół procent, X T B dwa siedemdziesiąt osiem, liderem obrotu Intercars czterdzieści trzy miliony, czterdzieści trzy również na mBanku. Lećmy z S WIG osiemdziesiąt, czyli małe spółki wlecą na ekran i popatrzmy, co tutaj ciekawego się w tym momencie dzieje. Widzimy, że Serinus zyskuje jedenaście i cztery dziesiąte procent, Bumech, Cormay oraz Lubawa powyżej dziesięciu procent na plusie. W odwrocie dzisiaj mamy Bioton, który traci dziewięć procent, M Company siedem osiemnaście, G T C cztery siedemdziesiąt trzy i liderem obrotu jest Bogdanka trzydzieści pięć milionów, jedenaście Lubawa. Na M, na New Connectie popatrzmy dzisiaj D O C czterdzieści trzy procent na plusie, One Solution dwadzieścia trzy procent, A T C Cardo siedemnaście procent na plusie. Mamy również kilka spółek, które jeszcze nam tutaj ciekawie puchną i jeżeli chodzi o największe dzisiaj spadki na New Connectie, to popatrzmy, to tutaj dzisiaj najmocniej leciało i jest to spółka, e, Prefabet, ale to jest zblokowane do weryfikacji, siedemnaście procent w dół, potem Eurohit szesnaście, Merit szesnaście, Redzik jedenaście, tak więc widzimy, że również mamy dwucyfrowe spadki, zresztą jak każdego dnia, nie brakuje takich spółek na parkiecie. Jeżeli chodzi o największe obroty, jest to Sundragon dwa siedemset i półtora miliona Farm pięćdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, ja sobie w tle odpalam statystyki sesji i zobaczymy zaraz, jakie obroty zostały wygenerowane. Transakcji za-, zawarto dzisiaj sporo, bo dwieście dwadzieścia cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt sztuk, a obroty wynosiły dwa miliardy dziewięćdziesiąt osiem milionów dwieście czterdzieści trzy tysiące czterysta czternaście złotych. I jak widzimy, liderem wzrostów jest I F C Capital trzydzieści siedem procent, Atlantis trzydzieści procent, Q-Energy dwadzieścia dziewięć procent, czternaście procent, Venturin, Asbis trzynaście procent, dwanaście procent, J S W Mex Polska dzisiaj dwanaście procent, jedenaście procent, Selinus, Grupa Pracy jedenaście procent, jedenaście procent Zręb, Bumek dziesięć procent i powyżej dziesięciu jeszcze Cormay, K C I, Lubawa, Invest, ta zabrakło delikatnie do tutaj dziesięć procent. Tak więc dzisiaj no, widzimy, że ktoś się wstrzelił na te kilkaset spółek, na te, które dzisiaj puchły dwucyfrowo, no to oczywiście gratulacje, bo wygląda to naprawdę dosyć ciekawie. Z drugiej strony dzisiaj najmocniej tracącą spółką jest Eurohold, który traci czternaście przecinek siedem procent, P G F Grupa trzynaście, jedenaście, Ampli, czy na dużym obrocie Bioton traci ponad dziewięć procent, pięć milionów dziewięćset. I właśnie, jeżeli chodzi o obrót, popatrzmy, kto był dzisiaj zdecydowanym liderem, oprócz spółek z WIG dwadzieścia, o których wspomniałem wcześniej. Czy mamy kogoś, kto by wysoko tutaj się wdarł? Nie mamy nikogo. No to zerkniemy jeszcze na deserek, na wykresy i jak widzimy, piękne, piękne tutaj podejście na WIG-u, tak więc widzimy, że wkroczyli w tą strefę bardzo istotną. Zresztą znów się popatrzmy, otwarli luką wzrostową i dążą do oporu, a opór to sześćdziesiąt pięć tysięcy punktów. I jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, analogicznie popatrzmy, jak pięknie, pięknie to wybijają. Oczywiście celem jest dwa tysiące sto pięćdziesiąt i dwa tysiące dwieście, jako ten kluczowy psychologiczny wręcz poziom, to jest ten szeroki ręcz, który tutaj był kiedyś wcześniej kształtowany, to jest dosyć istotny opór. Jeżeli chodzi o S WIG osiemdziesiąt, to tutaj również udało się raz już płynnie zamknąć tą całą lukę, jesteśmy już powyżej dziewiętnastu tysięcy punktów. Jeżeli utrzymają to do końca tego tygodnia, czyli jeszcze na jutrzejszej sesji, no to będzie bardzo ciekawie. Jeżeli chodzi o M WIG czterdzieści, to też tutaj widzimy bardzo ciekawą sytuację, gdyż już popatrzmy, wkraczamy na to górne ograniczenie tego cienia, czyli próbujemy najprawdopodobniej jutro, jeżeli będzie pozytywna sesja, zamknąć tą lukę, a jeżeli nie, no to cały czas będzie to dosyć istotne miejsce oporu, a potem przed nimi psychologiczny pułap pięciu tysięcy punktów. Tak więc daj znać w komentarzu, jak Ty postrzegasz dzisiejszą sesję, jak postrzegasz decyzję Fed i co ciekawego jutro będzie się działo, czy rynki się jednak przegrzały na wczorajszej sesji i dzisiejszej, i jutro będziemy mieć jakieś spadki i tak zakończymy w takich nastrojach tydzień, no bo wiadomo, nie wiadomo, co się wydarzy w weekend, niekoniecznie może dojść do jakiegoś porozumienia, jeżeli chodzi o wojnę aktualną Rosja-Ukraina i wiemy, że różne sytuacje mogą się na weekendzie wydarzyć i czasami może to się zakończyć spektakularnymi albo wzrostami, jak będą pozytywne newsy w poniedziałek, bądź niesamowitymi spadkami, wręcz mini krachami, jeżeli cokolwiek negatywnego ze świata na rynki napłynie i ich dobitnie wystraszy. Więc pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki, trzymaj się, na razie, hej.